Różański, zapraszam na kolejny odcinek podcastu Z każdym o wszystkim, w którym poruszamy tematy trudne, kontrowersyjne, ale przede wszystkim ważne dla nas wszystkich. Dzisiaj moją gościnią jest Monika Dubiel, psycholożka, filolożka, ale też youtuberka i tiktokerka i gwiazda internetu.
Dzień dobry, no gwiazdą się nie czuję, ale dziękuję za taką szeroką zapowiedź.
No ja przyznam się, że jak pokazałem kiedyś znajomej twojego TikToka, to powiedziała, a znam, ona jest znana, wszyscy ją oglądają, wszyscy ją podrzucają, to.
<laughs> To miło mi to słyszeć. Faktycznie ja muszę powiedzieć, że byłam wczoraj na spacerze, pierwsza bez maseczki od pół roku i faktycznie kilka osób mnie na ulicy rozpoznało, mnie i mojego kolegę, z którym razem robimy te rzeczy w internecie, bo powiedzieli, że ja jestem youtuberką i tiktokerką, ale jestem, że tak powiem, tak naprawdę częścią duetu tiktokowego i YouTube'owego.
No właśnie, skąd w ogóle taki pomysł, żeby zająć się, nie wiem, TikTokiem?
To nie był mój pomysł, tylko właśnie to był pomysł mojej drugiej połówki internetowej, mojego kolegi Mikołaja, który już od dosyć dawna działa w mediach społecznościowych, miał kanał na YouTubie, miał bloga. Mikołaj jest osobą słabowidzącą, więc miał kanał właśnie o nazwie Słabowidzący, na którym opowiadał troszeczkę o tym, jak wygląda świat z jego punktu widzenia. No i w zeszłym roku w pandemii założył sobie TikToka. Jak myślę, dużo osób, bo to był taki okres, kiedy wszyscy wchodziliśmy w większe relacje z internetem i testowaliśmy różne nowe aplikacje. Mikołaj założył tego TikToka jakoś tak wczesną wiosną, a my się późną wiosną spotkaliśmy i sobie rozmawialiśmy o tym, co tam u nas, bo dawno żeśmy się nie widzieli. On tego TikToka traktował raczej jako taką platformę do reklamowania swojego YouTube'a. Tak wielu też twórców robi, że jak wrzuca film na YouTube'a, to jakieś tam urywki wrzuca na TikToka, żeby zwiększyć zainteresowanie, zwiększyć zasięgi, więc on z taką myślą to zrobił. No i jak żeśmy się spotkali, to trochę mi o tym opowiedział. No i rozmawialiśmy na różne tematy tak naprawdę. Już nie wiem, jak zeszło na to, na jeden z ulubionych tematów, jakie poruszają osoby niewidome i osoby widzące, jak się spotykają, czyli różne dziwne pytania, jakie w życiu usłyszeliśmy na temat naszego niewidzenia i naszego funkcjonowania w świecie. No i zaczęliśmy sobie żartować, jakie były najśmieszniejsze, najdziwniejsze i tak dalej. Wybraliśmy takie trzy najbardziej i okazało się, że jak żeśmy o tym rozmawiali, Mikołaj mnie zadawał, ja na nie odpowiadałam, niby zabawnie, to on to nagrał i mówi, a wiesz, nagrałem to, to może ja to wrzucę na mojego TikToka. I ja mówię, no dobrze, czemu nie?
I to była sobota, jakoś tak wczesne popołudnie i w niedzielę następnego dnia on do mnie zadzwonił: słuchaj, ten film ma w ogóle tysiące wyświetleń, jest mnóstwo komentarzy, że ludzi to bardzo zainteresowało, musimy nagrać kolejny. A ja tego dnia wracałam do mojej mamy i mówię, no słuchaj, ja nie mam za dużo czasu, bo ja zaraz mam pociąg. Mówi, dobra, dobra, to ja przyjadę do ciebie, odprowadzę cię na pociąg i po drodze coś nagramy. No i nagraliśmy jeszcze chyba ze 3 wtedy filmiki. No i tak to się zaczęło. To na początku właśnie był Mikołaja kanał, natomiast w wakacje stwierdziliśmy, kiedy wrzucaliśmy bardzo dużo wspólnych filmików, że może zmienimy nazwę tak, żeby ona bardziej oddawała to, że jesteśmy tam razem, że razem tworzymy te materiały, nie tylko, że jest to jego kanał. No i wtedy narodził się pomysł, żeby nazwać ten kanał VIP Team. VIP od Visually Impaired Person, czyli osoba z niepełnosprawnością wzroku, a Team, bo jesteśmy we dwoje na razie, ale mamy nadzieję, że być może jeszcze kiedyś więcej nas będzie, więc też nie chcieliśmy się ograniczyć tylko do duetu.
Dobrze, a jakie były te pytania?
Te pierwsze 3 pytania, które wtedy się pojawiły w tym filmiku, to były skąd niewidomy wie, czy jest dzień, czy jest noc? Jak niewidomy się podciera i jak w języku Braille'a jest powiedzieć dziękuję. Natomiast po tym filmiku pojawiło się oczywiście mnóstwo kolejnych pytań i tak naprawdę bardzo dużo naszych materiałów, które wrzucamy na TikToka, to są odpowiedzi na pytania, które się pojawiają w komentarzach gdzieś tam od naszych widzów.
Jakie jest takie pytanie, które, nie wiem, cię może zwaliło z nóg, zabiło, sprawiło, że zrobiłaś taki facepalm?
No były dwa takie pytania, w zasadzie połączone ze sobą, czy niewidomi płaczą i czy niewidomi mrugają. To były pytania, które mnie bardzo zaskoczyły, bo nie sądziłam, że po prostu ktoś może mieć takie <laughs> wątpliwości. Ale to mnie uświadomiło, że naprawdę myślenie o niewidzeniu jest bardzo takim myśleniem magicznym w naszym <laughs> społeczeństwie, że jeżeli ktoś nie widzi, to prawda, nie używa, to znaczy, że nie używa oczu, więc one fizjologicznie też w ogóle nie funkcjonują, czyli też ani nie mrugają, ani nie wydzielają łez. To było dla mnie takie dosyć zaskakujące.
Ja ciągle trafiam, że ktoś mi mówi o języku Braille'a.
Tak. Ten język Braille'a też jest dosyć często przewijającym się motywem, no więc ja zawsze mówię, że język Braille'a to oczywiście język francuski. Dlatego też odpowiedź na to pytanie w filmiku brzmiała, jak jest dziękuję w języku Braille'a, merci. I tak to zazwyczaj puentuję. Ale tak, język Braille'a jest też dosyć popularnym stwierdzeniem.
Chciałbym, żebyś naszym słuchaczom powiedziała, jak osoby niewidome korzystają w ogóle z internetu, z sieci społecznościowych. Jak z Instagrama, z TikToka. Jak to działa?
To działa różnie, w zależności od tego, Zapewne jakiego sprzętu używamy i też na ile jesteśmy sprytni, że tak powiem, cyfrowo. Ja nie jestem jakimś spryciarzem internetu, więc ja przyznam szczerze, że ja za dużo w ogóle nie korzystam z tych mediów. Dla mnie takim najbardziej przystępnym medium jest oczywiście Facebook, który ma ten interfejs najbardziej dostępny i też jednak opiera się w dużej mierze na tekście, to znaczy tam się wrzuca oczywiście zdjęcia, ale posty są głównie tekstowe. No może nie głównie, ale też są tekstowe. Natomiast na przykład Instagram opiera się w dużej mierze jednak na obrazkach. Tam można coś napisać, ale głównie to jednak są obrazki. <clears throat> I też ten interfejs poruszania się po Instagramie jest taki mniej dla mnie osobiście przyjazny, dlatego ja rzadziej korzystam z Instagrama. Wydaje mi się też, że na Instagramie mniej się spotyka opisów alternatywnych do zdjęć, ale to być może dlatego, że ja mniej z niego korzystam, to mniej na razie na nie trafiłam. Ale na Facebooku jednak to się zaczyna robić coraz bardziej popularne. Jest ten hashtag opisujemy i faktycznie dosyć łatwo takie opisy już znaleźć. Kolejnym takim bardziej dostępnym medium jest YouTube. Tam po prostu są wrzucane filmy. Oczywiście, jeżeli to są filmy, które pokazują, nie wiem, jak ktoś tańczy, czy jak ktoś się maluje, to być może jest to mniej dostępne. Natomiast jest też bardzo dużo takich filmów, gdzie ktoś o czymś opowiada po prostu. Także osoba niewidoma może sobie posłuchać, no nie wiem, jakiś o historii, o książkach, o filmie, o podróżach, o czymkolwiek. Czy tak jak my robimy nasze filmy. Nasze filmy polegają na tym, że siedzimy na kanapie i gadamy na jakiś temat. Na przykład ostatnio mówiliśmy o tym, jak pisaliśmy matury, jak osoba niewidoma ja i osoba słabowidząca Mikołaj pisaliśmy matury, jak to wyglądało w naszym wypadku. No więc tego typu kanały myślę, że jak najbardziej są dostępne dla osób niewidomych. Natomiast dla mnie osobiście TikTok jest bardzo mało dostępną aplikacją. Ja mam bardzo duży problem z obsługą go. Kiedyś go miałam, teraz go odinstalowałam. Natomiast przeglądamy też konta na TikToku osób niewidomych z zagranicy. Jest taka w Wielkiej Brytanii, British Blind Girl, ona się chyba nazywa. <clears throat> I też włoskich niewidomych. I oni tam czytają te komentarze, więc ja nie wiem, jak oni to robią. Ja po prostu jestem mało sprytna i nie umiem. Być może jest to do zrobienia.
A takie aplikacje, nie wiem, jak Tinder?
Jeśli chodzi o Tindera, to miałam kiedyś jedno podejście i był taki problem, że opisy tych profili się często na siebie nakładały, to znaczy tam się przesuwając palcem na bok, przesuwasz między profilami i często jakby ten syntezator mowy czytał jednocześnie po fragmencie z opisu kogoś, jednej osoby, fragment opisu drugiej osoby, więc ciężko się było zorientować. To jest jedna kwestia, taka techniczna. Natomiast druga, jeśli chodzi w ogóle o strukturę tej aplikacji, jest taka, że ona jest oparta jednak na wizualności, to znaczy przeglądasz zdjęcia, I dajesz w lewo albo w prawo, czy ktoś ci się podoba, czy nie. Ludzie często nawet w ogóle nic o sobie nie piszą, tylko wrzucają zdjęcia, więc jest to dosyć trudne. Wydaje mi się, że... Znaczy ja nie znam osobiście żadnej osoby niewidomej, która by korzystała z Tindera, ale nie wykluczam, że takie są. Natomiast prawdopodobnie wymaga to jednak wsparcia osoby trzeciej, żeby ktoś te zdjęcia opisał, nie?
No to ciekawe, a czy są w takim razie jakieś aplikacje tego typu, z których osoby niewidome korzystają?
Ja się nie spotkałam. Wiem, że jest jakiś portal internetowy, który jest pomyślany stricte dla osób z niepełnosprawnościami. Taki portal randkowy. Nie pamiętam, jak się nazywa, ale jakiś jest. I w ogóle myślę, że portale randkowe, nie aplikacje, tylko takie portale na stronie, z których można skorzystać na komputerze, pewnie są łatwiejsze w obsłudze, jakaś, nie wiem, sympatia czy coś takiego, tylko nie wiem, czy w ogóle się jeszcze z tego korzysta. Czy w dzisiejszych czasach to już się wszyscy nie przerzucili jednak na właśnie na Tindera, czy Badoo, czy tam cokolwiek innego.
Żadna z tych aplikacji nie płaci mi, ani stron nie płaci mi za reklamę, więc pozwolę sobie trochę zmienić temat.
<laughs>
Bo no oczywiście, gdyby któraś zechciała na przykład posponsorować nas, to
A póki co musimy szukać miłości w prawdziwym życiu, a nie w wirtualnym.
no musimy szukać miłości w prawdziwym życiu. A chciałem zapytać właśnie o te korzystanie przez osoby z niepełnosprawnością z internetu. No, w tej chwili mamy wciąż pandemię, która sprawiła, że całe życie przeniosło się do sieci. I jak w tym funkcjonują właśnie osoby z niepełnosprawnością wzroku?
No myślę, że to bardzo zależy, o jakim obszarze mówimy i o jakich osobach mówimy. Czy mówimy o osobach młodszych, czy starszych, czy mówimy o osobach z dużych ośrodków miejskich, czy raczej gdzieś z mniejszych miejscowości. No bo to wpływa znacząco na nasze, powiem mądrze, kompetencje cyfrowe. No i to jest jakby decydujące w tym korzystaniu, tak mi się wydaje. Ja rozmawiałam tej zimy z różnymi osobami niewidomymi, bo interesowała mnie kwestia udziału w wydarzeniach kulturalnych przez osoby niewidome właśnie w czasie pandemii, czyli w wydarzeniach wirtualnych. No i z jednej strony okazało się, że jest bardzo duży wzrost dostępnych właśnie wydarzeń w internecie, to znaczy pojawiły się spektakle z audiodeskrypcją, pojawiły się filmy z audiodeskrypcją. Te spektakle z audiodeskrypcją, oczywiście one się w Polsce odbywają co jakiś czas, no ale to jest powiedzmy, no nie wiem, 3 spektakle w Gdańsku, 2 w Bielsku-Białej, 1 w Lublinie i tak dalej. Więc osoba niewidoma, która mieszka gdzieś tam w jednym z tych miast, no to ma możliwość raczej zobaczyć 1 czy 2 spektakle rocznie. Natomiast w dobie pandemii, kiedy te wszystkie spektakle przeniosły się do sieci, można te wszystkie spektakle sobie w sieci obejrzeć, nie trzeba jechać do Katowic, Krakowa, Gdańska czy Lublina, więc jakby Ilościowo ta oferta wzrosła, to jest jedna kwestia, ale z drugiej strony też rozmawiałam z osobami, które organizują tego typu wydarzenia, na przykład oprowadzania po galeriach czy po muzeach, no to mówią, że najczęściej ich odbiorcami są osoby starsze, no i te osoby na przykład sobie nie radzą z Zoomem i na przykład im frekwencja spadła. Więc ta pandemia, wydaje mi się, ma i plusy, i minusy pod tym względem. Dla mnie muszę przyznać, że w większości to są jednak plusy. Ja pracuję na uczelni, jestem doktorantką, prowadzę zajęcia, ale też uczestniczę jako studentka. No i to, że nie muszę jeździć na tę uczelnię, to jest bardzo wygodne. To, że mogę wziąć udział w konferencji naukowej, która odbywa się w Stanach Zjednoczonych, to też jest super wygodne, bo nie muszę wydawać na bilet, nie muszę wydawać na zakwaterowanie, plus jest to bardzo ekologiczne, bo nie zostawiam śladu węglowego, moja <laughs> działalność naukowa nie zostawia śladu węglowego, więc od razu mi lepiej na duchu. I też no myślę, że pod względem takim zawodowym bardzo dużo, przez to, że w ogóle u pracodawców się zmieniła percepcja pracy zdalnej, bo kiedyś to było nie do pomyślenia. Mam znajomych na przykład, którzy pracują w korporacjach, no to home office to była rzecz naturalna już od wielu lat, ale mam znajomych, którzy pracują w urzędzie, no to nie było takiej możliwości nigdy, no ale pandemia to wymusiła i teraz praktycznie okazuje się, że każdą pracę, no jeśli nie jesteś lekarzem, czy pilotem odrzutowca, czy górnikiem, ale każdą pracę biurową, czy nawet nie tylko biurową, ale jakąś właśnie taką szkoleniową, nauczycielską i wiele, wiele innych, jesteś w stanie wykonywać zdalnie, co wydaje mi się, że jest bardzo korzystne dla osób z niepełnosprawnością, zwłaszcza z niepełnosprawnością wzroku czy ruchu. No ale też no, jest ta bariera cyfrowa na pewno dla osób, które nie mają dostępu na przykład do komputera czy do telefonu, do smartfona.
No tak, no bo wiele osób z niepełnosprawnością wzroku to osoby po prostu starsze, które ten wzrok utraciły, bądź też ich wzrok się osłabił na skutek po prostu wieku. Ale mnie zainteresował ten wątek dostępnych przedstawień teatralnych.
Mhm.
Bo przyznam się, że jak usłyszałem o tym, że są spektakle dla niewidomych, to no, troszkę wyobraziłem sobie taki coś na kształt, nie wiem, teatru radiowego. Po prostu, że się słucha dialogów i gdzieś tam wtrąceń didaskaliów. A jak to wygląda naprawdę?
Myślę, że twoja intuicja nie jest bardzo daleka od prawdy. Faktycznie opiera się to głównie na słuchu.
Jesteśmy w teatrze, siedzimy na widowni, przed sobą mamy scenę, więc słyszymy wszystko, co się dzieje na scenie, a oprócz tego słyszymy audiodeskrypcję, czyli komentarz taki dodatkowy, który jest wcześniej przygotowany przez audiodeskryptora, ale jest odczytywany na żywo przez lektora, który w trakcie spektaklu, w czasie rzeczywistym siedzi w budce, widzi wszystko, co się dzieje na scenie, czyta to, co ma na kartce, ale w razie czego może interweniować, bo wiadomo, że spektakl jest żywą formą sztuki, więc aktorzy czasem zrobią coś innego niż mieli w scenariuszu. Natomiast oczywiście to nie jest tak, że cała widownia tego słucha, tylko osoby, które potrzebują. Jest to rozwiązane w ten sposób, że osoby niewidome dostają takie radyjka, takie odbiorniki małe, do których są przyczepione słuchawki. Tą słuchawkę można sobie włożyć do ucha i jednym uchem słuchać tego, co mówi lektor, drugim uchem słuchać dialogów. To jest taka technologia, którą być może niektórzy z Państwa kojarzą z konferencji albo spotkań jakichś międzynarodowych, gdzie jest tłumaczenie symultaniczne i gdzie siedzi tłumacz w kabinie i można właśnie w słuchawkach usłyszeć to, co on mówi. Więc to jest na takiej właśnie zasadzie. Są te odbiorniki, które to wyłapują i dzięki temu słuchają tego osoby, które tego potrzebują. Natomiast oczywiście w zależności od teatru, w zależności od tego, na ile teatr jest zaangażowany w tę kwestię dostępności i na ile jest otwarty w ogóle, są też dodatkowe elementy, mogą być dodatkowe elementy dotykowe, touchtury tak zwane. Niektóre teatry, na przykład w Warszawie Teatr TR, przed spektaklem, takim właśnie dostępnym, robi warsztaty i wtedy zazwyczaj możemy wejść na scenę, dotknąć scenografii, bo też wiadomo, że w tej audiodeskrypcji nie wszystko się zmieści. Audiodeskrypcja musi mieścić między dialogami, więc jeżeli tekst tego spektaklu jest gęsty, jest dużo dialogów, no to nie ma za dużo miejsca na to, żeby opisywać fizyczną stronę tego przedsięwzięcia. Dlatego, że możemy wejść na scenę, to jest super. Czasami robi się makiety sceny na przykład. Ja byłam w zeszłym roku w Teatrze Słowackiego w Krakowie i tam było bardzo fajne rozwiązanie, które mi się podobało. Zostały przygotowane miniaturki kostiumów postaci. Z tych materiałów, z których były uszyte kostiumy dla aktorów i aktorek, zostały uszyte takie mini wersje, jak dla lalek. I można było tego dotknąć właśnie też przed wejściem na spektakl. Także to też było takie ciekawe rozwiązanie.
Mnie ciekawi, W kontekście teatru i kina, jak to się dzieje, gdy na przykład mamy spektakl czy film, które oparte są bardzo mocno na tej stronie wizualnej, gdzie, nie wiem, mogę sobie wyobrazić jakieś bardzo abstrakcyjne przedstawienie, gdzie niekoniecznie treść sztuki łączy się z tym, w taki bezpośredni sposób z tym, co się dzieje na scenie, że ta scena staje się bardziej osobnym aktorem, kiedy mamy jakieś efekty specjalne, kiedy mamy jakieś wizualizacje. Jak to wygląda w wypadku osób niewidomych?
No to też wszystko znajduje odzwierciedlenie w audiodeskrypcji. Audiodeskryptor ogląda spektakl zazwyczaj kilka razy i no, decyduje, co jest najważniejsze, co trzeba powiedzieć, żeby to w jakikolwiek było sposób zrozumiałe. Te elementy, które mówisz, na przykład też często się pojawiają na koncertach i audiodeskrypcja do koncertów to jest też taki dosyć nowy, powiedzmy, koncept, który się w Polsce pojawił, który przywędrował oczywiście do nas z zachodu. Wcześniej były tylko audiodeskrypcje do filmów i spektakli, teraz już zrobi się audiodeskrypcję do coraz większej ilości rzeczy, w tym do koncertów, bo wiadomo, że koncert to głównie muzyka, ale zwłaszcza w przypadku tych dużych gwiazd, to wiemy doskonale, że to jest też wielkie przedsięwzięcie choreograficzne, tam są jakieś akrobacje, tam są właśnie tańce, tam są jakieś wybuchy i tak dalej. Więc to też w audiodeskrypcji się opisuje. W ogóle opis tańca jest bardzo trudny, bo tak jak mówisz, to wtedy ten ruch i też kostiumy i scena odgrywają bardzo ważną rolę. Ja przyznam szczerze, że nie byłam jeszcze nigdy na spektaklu tanecznym, takim stricte. Byłam na musicalach, więc tam faktycznie ten element muzyczny jest, element taneczny jest istotny i on się pojawia w opisie też, że na przykład, nie wiem, stoją w kole, wykonują takie ruchy, wykonują inne ruchy. Natomiast wiadomo, im bardziej abstrakcyjna jest wizualność, tym trudniejsze jest do opisu. Tak samo w przypadku audiodeskrypcji, na przykład obrazu. Dużo łatwiej jest opisać damę z łasiczką, dużo łatwiej zrobić audiodeskrypcję damy z łasiczką niż audiodeskrypcję jakiegoś abstrakcyjnego obrazu.
No właśnie sobie w tej chwili wyobrażam audiodeskrypcję do koncertu zespołu Rammstein.
Tak, też o tym pomyślałam, te właśnie tych ognie, te wybuchy, prawda? To mogło być dosyć duże wyzwanie. A jeszcze przy tym nie zagadać muzyki. Ja się uczyłam niemieckiego właśnie na Rammsteinie w liceum, także do tej pory wiem, jak jest kostnica i takie inne przydatne rzeczy.
Dobra.
Ale chyba chleba bym po niemiecku już nie kupiła.
No i to przeszliśmy teraz bardzo długą drogę do zespołu Rammstein, ale ogólnie chciałbym zapytać o taką dostępność kultury w Polsce. Czy rzeczywiście Ta pandemia, to właśnie przejście do internetu twoim zdaniem wpłynęła na jej zwiększenie, czy rzeczywiście na przykład to, że dużo rzeczy się przeniosło do sieci, że każdą wystawę można obejrzeć prawie w sieci, że koncerty się odbywają, czy to sprawiło też, że jakby zwiększyła się świadomość tych różnych grup odbiorców?
Myślę, że przede wszystkim zwiększyła się świadomość instytucji. I to jest też już duży krok, bo łatwiej zrobić audiodeskrypcję online, bo łatwiej napisać ją i wrzucić na stronę na przykład, albo nagrać i wrzucić na stronę, niż zorganizować coś tam na żywo. Więc wydaje mi się, że to jest bardzo istotne. Też ciężko powiedzieć, jesteśmy akurat w takim momencie historycznym w naszym pięknym kraju, że jesteśmy świeżo po wprowadzeniu ustawy o dostępności, także ciężko powiedzieć dokładnie, co jest rezultatem stricte pandemii, a co jest jednak wymuszone przez tę ustawę. To pewnie wymagałoby bardziej wnikliwych analiz i ja tutaj absolutnie nie czuję się kompetentna, żeby to czynić. Natomiast na pewno w ostatnim roku bardzo wzrosła oferta dostępna. Natomiast jeśli chodzi o tę świadomość, o której mówisz wśród odbiorców, wydaje mi się, że trochę tak, bo też po prostu przez to, że ludzie przenieśli się do sieci internetowej, to zaczęli się też sieciować tak społecznie, to znaczy dużo ludzi, na przykład z którymi rozmawiałam, niewidomych, założyło sobie w pandemii Facebooka. I dzięki temu w ogóle ma świadomość, że coś się dzieje, bo tak wcześniej to siedzieli w tych swoich miejscowościach, byli związani ze swoim kołem PZN-owskim, jak to koło coś zorganizowało, to szli, jak to koło im coś podrzuciło, to korzystali, no ale tak poza tym to za bardzo nie wiedzieli, co się dzieje, no bo i skąd. Plakatów przecież nie zobaczą na mieście. A teraz ta pandemia gdzieś tam ich, można powiedzieć, troszeczkę zmusiła do tego, żeby się w tych mediach społecznościowych znaleźć i też mają przez to szerszy pogląd na to, co się dzieje. Także myślę, że to jest duży plus. Natomiast niestety, no tak jak mówię, pogłębiło to też pewne podziały, bo osoby na przykład starsze, które nie radzą sobie z internetem, wcześniej miały możliwość na żywo z czegoś skorzystania, a teraz nie mają możliwości skorzystania z niczego, bo na żywo nie ma, a w internecie nie potrafią. Więc to jest niestety taka, no powiedziałabym, to nie jest stuprocentowo pozytywna sytuacja. To jakby ma blaski i cienie niestety ta dostępność w internecie.
No, rozmawiamy w takim momencie, jak ta kultura się otwiera
To prawda. Nareszcie.
nareszcie.
<laughs>
Masz już taki nie swój rozkład jazdy kulturalnej na najbliższe tygodnie, miesiące? Planujesz gdzieś pójść do kina, coś zobaczyć, może jakiś festiwal, wakacje?
Jeszcze nie, przyznam szczerze, że na razie jestem przytłoczona przez obowiązki moje na uczelni i tylko jestem w stanie patrzeć tydzień naprzód, czy już jest ten deadline, kiedy stracę życie, czy jeszcze nie. Więc myślę, że jak się z tego wszystkiego otrzepię gdzieś pod koniec czerwca, to zacznę coś planować. Natomiast jestem bardzo ciekawa, czy te festiwale, które się zapowiadają na wakacje, się odbędą. Ja bardzo lubię festiwale muzyczne. Bardzo, bardzo chętnie przez wiele lat jeździłam na Woodstock na przykład, który obecnie nazywa się Poland Rock i ma podobno być w tym roku, więc jeżeli się uda, to chciałabym się na niego wybrać. Inne festiwale jak, nie wiem, Cieszanów na przykład albo Slot Art Festival w Lubiążu, to są też takie, które są bliskie mojemu sercu i jeżeli się faktycznie odbędą, to będę się chciała wybrać na nie. Natomiast no też po doświadczeniach zeszłorocznych i nawet tego wiosennych w ogóle nie robię żadnych planów, bo jak w lutym, w styczniu, przepraszam, w zasadzie chyba został zdjęty ten zimowy lockdown, prawda? Otworzyły się teatry, kina, coś tam. Z mamą kupiłyśmy bilety na premierę do Romy na Waitress i na metro do Buffo na kwiecień. No i <laughs> niestety oba te bilety zostały nam miesiąc temu zwrócone, no bo teatry były zamknięte, więc powiem szczerze, że ja na razie, ta pandemia nauczyła mnie tego, żeby absolutnie nic nie planować na dalej niż 2 tygodnie naprzód.
Ale korzystanie z kultury, odwiedzanie teatrów, jak tylko to jest możliwe, polecasz.
Tak, zdecydowanie. Po prostu przeszłam na życie chwilą i jeżeli się otworzą teatry, to pójdę, kupię bilet na następny dzień i wtedy na pewno obejrzę jakieś przedstawienie. Natomiast na razie się nie nastawiam, że za miesiąc coś zrobię, bo za miesiąc może być zupełnie inna sytuacja niż teraz. Niestety.
No dobrze, to w tym momencie chciałbym postawić kropkę. Bardzo Ci podziękować za rozmowę.
Ja dziękuję za zaproszenie. <laughs> Bardzo miło mi było.
Cała przyjemność po mojej stronie. To w takim razie do zobaczenia.
Do zobaczenia.